Krish ostatnio zaproponował, by polscy vlogerzy dodawali do swoich vlogów napisy. Po co? Po to, żeby rozszerzyć skalę polskich vlogów na cały świat. Żeby to miało sens, to trzeba zainteresować ludzi z zagranicy czymś. A samym gadaniem tego się nie zrobi. Trzeba robić coś więcej. Trzeba robić show. I teraz y, kto z Polski mógłby zainteresować obcokrajowców? Nikt. Ale jest wyjątek. Jest wyjątek Zdzicha Majstra i jest wyjątek Wizza. Oni dwaj, dwaj vlogerzy z Wrocławia. Wrocław wymiata we vlogowaniu, co? Mają według mnie jako jedyni z Polski szansę, żeby się wybić światowo. Inni raczej mogą sobie darować. Ale myślę, że ani Zdzichu, ani Wizzu nie będą robili tych napisów, bo wydaje mi się, że są takimi osobami, że wystarczą im widzowie z Polski. Nie znam ich osobiście oczywiście, ale takie jest moje przypuszczenie. I teraz druga sprawa, języki. Krish podał dla przykładu angielski i niemiecki. I angielski jestem za, niemiecki nie. Polacy mają taką manierę, żeby Niemców nie lubić. Myślę, że Niemcy mogą mieć podobną względem Polaków. Także to raczej odpada. Prędzej za- zastanawiałbym się nad językiem rosyjskim, ale nie wiem, czy Rosjanie się interesują takimi rzeczami jak vlogi. Nie mam doświadczenia. E, natomiast jest taki naród, Brazylijczycy, którzy interesują się wszystkim, co jest w internecie. Myślę, że dałoby radę zainteresować ich polskimi vlogami. Tylko że trzeba by robić napisy w ich języku, czyli po... nie, po portugalsku. Tylko czy portugalski język jest popularny w Polsce? Czy dużo Polaków uczy się portugalskiego? Chyba nie. Dlatego jest to problem. Także angielski pozostaje jako łącznik taki międzynarodowy. Czekam na komentarze na razie.